Siemaneczko wszystkim w ten piękny, cudowny, pogodny dzionek. Zobaczcie, jaki rarytasik. Dzisiaj wpadł na jazdę testową B M W G S R tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Jest to już w zasadzie, no ile tam ten G S na rynku, rok, dwa lata chyba już jest, więc można powiedzieć, że żadna jakaś stricte nowość, dla mnie nowość, nigdy nie jeździłem na takim motocyklu. W porównaniu do poprzedniej wersji różnice, różnice są no, dosyć spore, bo sporo, sporo zmian zostało tutaj wprowadzonych oczywiście na plus. Dostajemy, dostajemy już tutaj wyświetlacz T F T w serii, ma zastosowany taki, no można powiedzieć, system, hmm, się nazywa Shift Cam, czyli chodzi o to, że wałek rozrządu ma dwie krzywki, jedną łagodniejszą, drugą, e, drugą większą, e, i na końcu, na końcu tego wałka jest taki ślimak, który jest sterowany takim elektrozaworem. E, wałek się przesuwa w zależności do tego, czy dajemy ostro w panik, czy jedziemy spokojnie. Wtedy po prostu steruje naszymi, e, naszymi zaworami i dostajemy więcej mocy, dzięki czemu ta moc jest taka, można powiedzieć, dostępna cały czas, od samego początku do końca. Świetne zawieszenie, słuchajcie, bo tutaj Dynamic S A, sterowane oczywiście elektronicznie z, z manetki. No tutaj jest wszystko, co można byłoby sobie zażyczyć, jeśli chodzi o posiadanie w motocyklu jakiegoś dodatkowego wyposażenia, oświetlenie całe w technologii L E D, e, słuchajcie, A B S, e, sterowanie elektroniczne zawieszeniem, e, grzane manety, tempomaty, no cudawianki, naprawdę bardzo, e, bardzo fajna, regulowana przednia szyba. Ona nie jest regulowana elektrycznie, jest regulowana na zasadzie pokrętła, po prostu jak kręcimy, się podnosi w jedną, w drugą. Szyba bardzo fajnie chroni przed wiatrem, chociaż są jeszcze szyby akcesoryjne do kupienia w B M W, które no, są jeszcze większe, nie wyglądają za ładnie, no ale, ale to niestety zawsze tak w przypadku chyba jest tych turystycznych, em, turystycznych szyb, że one jak są takie wysokie, no to trochę tak dziwnie wyglądają. Oczywiście G S od zawsze mm, przeniesienie napędu jest na, na wale kardana. E, pozwala to oczywiście mm, nie skupiać się na obsłudze łańcucha, zębatek, smarowaniu, czyszczeniu. E, niektórzy uważają, że wały też są, też są wadliwe, też mają usterki. Często B M W gdzieś tam miało jakieś, mm, jakieś problemy z tym. Tu podobno mm, użytkownicy, czytałem na forach, chwalą, nie ma żadnych problemów i motocykl jeździ ekstra. Jest to wersja Adventure, czyli można powiedzieć taka topowa wersja. Spójrzcie, <laughs> spójrzcie, jak ten motocykl jest szeroki razem z tym silnikiem i ten, to właściwie, słuchajcie, spokojnie chyba ta szerokość jest taka jak w Goldwingu. E, może przesadzam, ale, ale, ale chyba nie. Jest naprawdę zajebiście szeroki ten silnik, e, ten zbiornik, który jest po prostu powiększony w stosunku do zwykłej wersji.
No i powiem Wam, że pierwsze kilometry są takie, że ten motocykl przytłacza swoim ogromem. Ja jeździłem zazwyczaj na motocyklach dobranych gdzieś do, do, do mojej postury. Ja mam sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Dla mnie to jest duży motocykl i powiem szczerze, zobaczę, jak nim pojeżdżę, bo na daną chwilę jest trochę męczący. Taki, wiecie, że znaczy to jest kwestia pewnie przyzwyczajenia. Ja po prostu gdzieś tam e, czuję respekt, bo to nie mój motocykl, nie jestem w niego wjeżdżony i pierwsze, pierwsze jakieś tam powiedzmy przejażdżki to jest takie, no jak, jak taka, no, no tak to, tak to sobie określmy. Mm, pewnie jak się wjeżdżę, będzie, będzie przyjemniej i będę mógł coś więcej powiedzieć. Następny materiał, jaki nakręcę, to już będzie z jazdy, gdzieś pobawimy się ustawieniami e, zawieszenia, jakimiś bajerkami, także zapraszam do oglądania dalej.